Wyniki głosowania na kolejny tutorial z wzoru Drops, który pojawi się na kanale Mysz. Zebrałam wszystkie Wasze komentarze oraz wszystkie lajki pod komentarzami na wszystkich platformach, na których udostępniłam post w sprawie głosowania. Skrupulatnie podliczyłam wszystkie głosy, ponieważ komentarzy było bardzo dużo, postanowiłam wyodrębnić 3 miejsca. Te właśnie wzory w kolejności, tak jak pojawiają się na podium, będą publikowane jako tutoriale na kanale Mysz. I oto zwycięzcy, zaczynając od miejsca trzeciego. Kochani, na miejscu trzecim, zgodnie z Waszymi głosami, pojawił się projekt, który nazywa się Morgen Breeze Cardigan. Świetny letni projekt na rozpinany sweterek z takimi szerokimi rękawami. Miejsce drugie jest to Sirenetta, letnia bluzeczka, którą miałam ogromną ochotę wydziergać, więc tym bardziej cieszę się, że się pojawiła na podium na miejscu drugim, a na miejscu pierwszym, uwaga, Swan. Piękna, lejąca się, zwiewna bluzeczka wykończona ażurami, na którą głosowaliście najczęściej. Te tutoriale pojawią się już wkrótce na kanale Mysz. Obserwujcie, subskrybujcie, aby nie przegapić tych treści.